W pierwszych dwóch ćwiczeniach będziemy korygować ustawienie miednicy do pozycji neutralnej. Pierwsze ćwiczenie będzie wzmacniać mięsień dwugłowy uda, który ciągnie miednicę z tyłu do pozycji neutralnej, z przodu przechylenia, tak? Czyli jeśli mamy miednicę w przodoprzechyleniu, dwugłowy będzie ustawiał miednicę w pozycji neutralnej. Z kolei drugie ćwiczenie jest na wzmocnienie ściany brzucha, która będzie nam tak jakby utrzymywać tą pozycję neutralną miednicy z przodu. W pozycji mostka <clears throat> będziemy chcieli, chcieli uaktywnić mięśnie dwugłowe uda, rozluźnić plecy, tak? Rozluźnić plecy i pracować głównie łydkami, udami i troszkę pośladkami, tak? Ustawiamy sobie pięty na kanapie, na krześle. Można też położyć sobie stopy na ścianie, tak żeby był mniej więcej kąt prosty w kolanie i kąt prosty w biodrze, tak? Piętami będziemy podwijać miednicę i podnosić ją z podłogi na wydechu, czyli bierzemy sobie wdech. Na wydechu, myśląc o rozluźnieniu pleców, używamy dwugłowych mięśni uda, tu, żeby pod, podwinąć sobie miednicę i podnieść ciało do góry do momentu, aż poczujemy, że dolne plecy są odsunięte od podłogi, miednica jest podwinięta, tylko nasza klatka piersiowa jest na podłodze. Łokcie dajemy sobie tutaj do środka i można je delikatnie docisnąć do podłogi. Podczas wdechu będziemy się skupiać na rozprężeniu klatki piersiowej, zwłaszcza tutaj przodu klatki piersiowej, pod obojczykami i mostkiem. Z kolei na wydechu będziemy napinać ścianę brzucha. Wydech będzie generalnie nam napinał skośne mięśnie brzucha i całą ścianę brzucha, a my będziemy podnosić jedno kolano do góry, jednocześnie przeciwległe ramię do góry. Tak? To będzie troszeczkę wyglądało jak <clears throat> marsz. Tak? Czyli tutaj robimy wdech, skupiamy się na wdechach do góry klatki piersiowej i na wydechu podnosimy kolano. Mocno nam tutaj pracuje dwugłowy, żeby ustabilizować miednicę. Ta miednica jest bardzo stabilna, czyli podnosząc kolano do góry nie wykonujemy żadnego tutaj skrętu miednicy. Ona jest ustawiona w tej pozycji i jest ustabilizowana. Tak? Czyli wdech przez nos, wydech. Wracam, wdech przez nos, skupiam się do, na rozprężeniu góry klatki i wydech. Ściana brzucha się napina, wdech, wydech.
Wydech, wdech, rozluźniam, wydech, napinam i tak można jeszcze powtórzyć sobie cztery razy. Tak, uwaga na miednicę, żeby ona nam się nie odchyliła z powrotem do przodu przechylenia, powinna być cały czas podwinięta, nie powinna wykonywać żadnych skrętów. Powolutku opuszczamy miednicę, przyciągamy kolana do brzucha i masujemy trochę dolne plecy. Drugie ćwiczenie. Do, w drugim ćwiczeniu będziemy wykorzystywać blok do ustabilizowania miednicy. Kładziemy się znowu na plecach, pozycja dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, czyli kąt prosty w kolanie, kąt prosty w biodrze. Teraz wkładamy sobie <clears throat> blok między kolanem a łokciem i to będzie nam trzymało miednicę właśnie stabilną, tak? Podczas prostowania tej drugiej nogi do przodu miednica nie powinna wykonywać tego ruchu, tak? Czyli plecy nie powinny się odrywać od podłogi, ale my też je mocno nie dociskamy. One mają tylko przylegać do podłogi. Długi, prosty kręgosłup. Tą rękę wkładamy sobie pod głowę, robimy wdech, tak samo skupiamy się na wdechach do przodu klatki piersiowej, zwłaszcza tutaj otwieramy tą prawą stronę pod obojczykiem. Robimy wdech przez nos. Na wydechu opuszczamy sobie prawą nogę, jednocześnie robimy skręt tułowia do lewej strony, tak? I robiąc ten skręt myślimy nie tylko o łokciu i głowie, tylko o całej klatce piersiowej, tak? Podnosimy bark do góry i skręcamy klatkę piersiową do góry. Ta ręka jest tutaj tylko po to, żeby nam troszeczkę zabezpieczyć głowę, żeby, nie, żeby te mięśnie tutaj w szyi nam nie, nie zaczęły pracować. Tak? Czyli wdech przez nos, na wydechu i znowu powolutku. Wdech przez nos, rozprężam. Na wydechu mocno pracuję brzuchem, żeby podnieść moją klatkę do góry i wyprostować nogę.
Tak, możecie sobie wykonać osiem ćwiczeń na prawej stronie. Następnie przekładamy blok na drugą stronę, ustawiamy sobie ciało i robimy to samo na drugiej stronie. Tak, jak skończycie to ćwiczenie, to można sobie zrobić znowu troszeczkę masaż pleców, kolana do brzucha, masujemy miednicę w każdym kierunku, góra, dół, bok i duże kółeczka.